Staliśmy tak wspólnie, wybierając nasz los. Weszliśmy. Jubiler długo się nam przyglądał. Patrzył przy tym ciągle w nasze oczy, jakby chciał wysondować nam serca. I powiedział do nas słowa, które cały czas są w moim sercu. To były mądre słowa.
Ciężar tych złotych obrączek to nie ciężar metalu. To ciężar właściwy człowieka, każdego z was osobno i obojga razem.
Przechodziłam obok sklepu jubilera wielokrotnie, bo przecież to moja najkrótsza droga do pracy. I myślałam o tym symbolu miłości małżeńskiej, jakim są obrączki. Któregoś dnia pomyślałam, że można by je sprzedać. Stefan chyba by nie zauważył. Nie istniałam prawie już dla niego. Zdecydowałam się wstąpić. Jubiler obejrzał robotę, ważył pierścień długo w palcach i spoglądał mi w oczy. Przez chwilę czytał wypisaną wewnątrz obrączki datę naszego ślubu. Znów patrzył w moje oczy, kładł na wagę.
Obrączka ta nic nie waży. Waga stale wskazuje 0 i nie mogę wydobyć z niej ani jednego miligrama. Widocznie mąż pani żyje. Wtedy żadna obrączka z osobna nic nie waży.
Chcieliśmy zamówić obrączki. Te bardzo mi się podobają. Moniko, spójrz.
Tak, te są piękne. Och, ręce mi drżą.
Chodź, kochana, odprowadzę cię do domu. Ja chyba ją kocham.
Synu, przeraziłam się, czyżby stary jubiler już nie działał mocą swego wzroku i słowa? Czyżbyście byli inni? Nie umieliście odebrać tej mocy słów?
Byliśmy sobą zajęci. Jakże można się było oderwać? On nie uczynił niczego, by nas zafascynować. Po prostu zmierzył obwód palców naprzód, a później obrączek. Jak każdy zwyczajny rzemieślnik. Nie było w tym nawet artyzmu. Nie przybliżył do nas niczego, nie rozszerzył, ani nie ścieśnił. Pochłonięta byłam mą miłością i niczym chyba więcej.
Więc w trakcie podróży rozmawialiśmy trochę o naszym życiu i rodzinach. Był mniej więcej w moim wieku, czyli po 30. Miał żonę, lecz ich małżeństwo było bezdzietne. Oboje z żoną widzieli zbyt wiele sytuacji, gdy rodzice uwiązani przez dzieci nie mieli ani odrobiny czasu dla siebie. Zależni od opiekunek musieli rezygnować ze spontanicznych wypadów i podróży. Opowiedział mi, jak niedawno wybrali się sami do George. Te słowa zelektryzowały mnie. Sami? Jak to w ogóle jest? Ledwo, ledwo potrafiłem przypomnieć sobie taki rodzaj wolności.
Mark był oficerem sił powietrznych i kochał Susan całym sercem. Gdy po raz pierwszy zaczęła tracić wzrok, obserwował, jak pogrąża się w rozpaczy. Powziął więc stanowczą decyzję, by pomóc żonie w odzyskaniu dawnej siły i pewności siebie, których potrzebowała, aby znowu stać się niezależną. Wojskowa przeszłość przygotowała Marka do radzenia sobie z takimi drażliwymi sytuacjami. Wiedział jednak, że będzie to najcięższa batalia, jaką kiedykolwiek przyszło mu stoczyć.
Miłość i samotność wzięły się pod rękę, jak siostry. Idą, noga w nogę. Nie rozdzielaj ich. Nie szarp, łapy przy sobie. Miłość bez samotności byłaby nieprawdą. Samotność bez miłości rozpaczą.
Zamówię cię różą, zamówię kaliną. Może wraz z jesienią moje smutki miną.
When you came into my life, it took my breath away. 'Cause your love has found its way to my heart. When you came into my life, it took my breath away. 'Cause your love has found its way to my heart. There is freedom within, there is freedom without. Try to catch the deluge in a paper cup. And there's a battle ahead, many battles are lost, but you'll never see the end of the By traveling with me. Hey now, hey now, don't dream it's over. Hey now, hey now, when the world comes in, they come, they come to build a wall between us. We know they won't win. Kiss me down by the broken tree house, swing me up on its hanging tire. Bring, bring, bring your flowered hat. We'll take the train marked on your father's map. Oh, kiss me beneath the milky twilight. Lead me out on the moonlit floor. Lift your open hand, strike up the band and make the fireflies dance. Silver moon sparkling. So kiss me.